Wszyscy widzieli, no 1-0 prowadzimy, mamy na 2-3-0 sytuację, żeby to skończyć. Pełna kontrola drugiej połowy, dużo lepsza od pierwszej. A niestety jak się 1-0 prowadzi, to czasami w kontekście gry 5-4 to się może okazać problematyczne, żeby wszystko obronić. No nie obroniliśmy sytuacji, a to jeszcze pół biedy, bo bramka może wpaść przewagi, to się zdarza, zwłaszcza przy małym prowadzeniu 1-0. Natomiast no, reakcja po bramce na 1-1 to jest tragiczna, tak? No, gdzieś Klaus wychodzi z naszą linią obrony, cały mecz pilnujemy, wiemy czegoś po nim spodziewać. Mamy na tym kontrolę, po czym on wychodzi, dogrywa koledze do pustej bramki, no to mi się nie mieści w głowie. Już bramka na 1-1, to się zdarza, bramki z przewagi po prostu wpadają. Natomiast bramka na 2-1, już nie mówię o trzeciej, bo to już pochodna jakby chyba tej drugiej i braku kontroli. Ta druga bramka to na pewno ogromny problem i no, ogromna strata dla nas, bo dzisiaj nie mówię, no druga połowa, mieliśmy plan, pomysł na ten mecz i lepiej dużo realizowaliśmy od pierwszej połowy i tu wszystko wyglądało na to, że dołożymy drugą, trzecią bramkę i będzie super. Tak się nie stało, przegraliśmy. No i tyle, szukamy kolejnych punktów, wyciągamy wnioski i pracujemy dalej.
Ciężko to w jakikolwiek sposób skomentować. No, cierpieliśmy cały mecz i na koniec no, nie ma za to cierpienie nagrody. No, dziwny mecz. No. Staraliśmy się kontrolować wydarzenia na boisku w pierwszej połowie. Remis bezbramkowy, potem wychodzimy na prowadzenie. Staramy się kontrolować i nagle tracimy bramki w, nie chcę powiedzieć mocniejszych słów, ale w jakichś dziwacznych okolicznościach i przy 2-1 generalnie dostaliśmy taki dzwon, z którego się już nie podnieśliśmy do końca i jeszcze dostaliśmy trzecią bramkę. No ciężko skomentować w jaki sposób nasze poczynania na boisku, ponieważ tyle nerwowości, ile było w pierwszej połowie w naszym zachowaniu, no to jest nieakceptowalne na tym poziomie, bo mamy jakieś założenia na mecz i myślę, że nie byliśmy w stanie ich wykorzystać z tego względu, że po prostu głowy nam się gotowały.
Gratuluję moim zawodnikom, dlatego że ja zawsze powtarzam, póki walczysz, jesteś zwycięzcą. Przegrywaliśmy ten mecz, uspokoiłem troszeczkę, nawet ściągając Michała Klausa na parę sekund, 30, nawet minutę, żeby odpoczął, żeby wróciła mu głowa. Ale on sam mówi, że się obudził i to było widać. Walczyliśmy, zdobyliśmy fajne bramki i udowodniliśmy, że drużyna, która jest niżej w tabeli, może powalczyć. Szkoda, że pierwszą rundę zawaliliśmy, ale musieliśmy się odbudować. W tej chwili możemy chyba powiedzieć, że już utrzymaliśmy się w Ekstraklasie. Powalczymy w następnych meczach o kolejne zwycięstwa. Ja dziękuję zawodnikom z Torunia, ponieważ walczyli, no ale chyba my mieliśmy więcej motywacji dzisiaj.
Myślę, że dobre widowisko tutaj w Toruniu było. Straciliśmy pierwszą bramkę, nie poddaliśmy się, konsekwentnie do końca graliśmy. No i to przyniosło nam dzisiaj tutaj 3 punkty.
A jak strzeliłeś tą bramkę? Chciałeś?
<laughs> No co, ćwiczymy na treningach to i... No i wpadło. Cieszę się, że dołożyłem cegiełkę do tego wyniku i 3 punkty jadą do nas, tak.